Pomogło, gdy spalił się dom w Godzieszowie, wsparło, gdy rozpadał się zespół tańca z wieloletnimi tradycjami. Pomaga na bieżąco między innymi w rehabilitacji osób chorych i pokrzywdzonych przez los. Mowa o Stowarzyszeniu Ziemia Bolesławiecka. Od roku pomaga także Marcinowi Klimkowskiemu.
Moje schorzenie jest to czterokończynowe porażenie mózgowe. Jest to zdiagnozowane w wieku trzech lat, zostało zdiagnozowane. I od, od trzech lat, od tego wieku mam, jestem cały czas rehabilitowany poprzez różne zabiegi, masaże, tego typu zajęcia.
Dzięki temu samodzielnie się porusza. jeden procent podatku dochodowego przekazany Marcinowi poprzez Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka pozwoli mu na dalsze leczenie i rehabilitację. To tylko kropla w morzu działań Stowarzyszenia Ziemia Bolesławiecka.
W ramach odpisu jeden procent z podatku prowadzimy taką działalność, że zbieramy pieniądze na nasze konto i później te pieniądze przekazujemy dla ludzi najbardziej potrzebujących. To są osoby fizyczne, ale też są instytucje.
Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka gromadzi jeden procent podatku od dwa tysiące czwartego roku, czyli od roku, kiedy weszła w życie ustawa o organizacjach pożytku publicznego i wolontariacie. I w pierwszym roku, czyli w roku dwa tysiące czwartym, wpłaciło jeden procent swojego podatku na nasze konto trzydzieści podatników. Była to kwota ponad trzydzieści tysięcy złotych.
W kolejnych latach przekazywane kwoty systematycznie rosły. W dwa tysiące jedenastym roku Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka przekazało potrzebującym osobom i instytucjom ponad sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych od ponad trzech tysięcy podatników.
Całość tych środków zebranych z tego jednego procenta jest przekazywana na działalność charytatywną. My tutaj nie odpi-, nie bierzemy pieniędzy na działalność stowarzyszenia.
Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka jest niekwestionowanym lokalnym liderem w pozyskiwaniu pieniędzy pochodzących z wpłat jednego procenta odpisu od podatku.
Muszę przyznać, że tych środków i osób wpłacających co roku jest coraz więcej, a to pokazuje, że no, społeczeństwo Bolesławca, gmin powiatu bolesławieckiego darzy nasze stowarzyszenie coraz większym zaufaniem i wiedzą, że te pieniądze będą w sposób taki dokładny i zgodny z celem wydatkowane.
Zdecydowana większość podatników, tak około dziesięć, dziewięćdziesiąt procent podatników wskazuje cel szczegółowy, na który chciałyby, chciałyby te osoby ten jeden procent przeznaczyć. I najchętniej podatnicy wskazują Osoby indywidualne wymagające leczenia, rehabilitacji.
Ale podatnicy wspierają jednym procentem także instytucje, między innymi szkoły, zespoły i kluby sportowe, parafie czy dom dziecka.
Cały czas współpracujemy ze Stowarzyszeniem Ziemia Bolesławiecka, które stara się nas wspomagać i prawnie, i, i słownie, i w jaki tylko możliwy jest to sposób, po to, żebyśmy mogli dalej pracować. Dlatego też bardzo dziękujemy całemu stowarzyszeniu za taką pomoc.
Dzięki Państwa hojności udaje się pomóc wielu potrzebującym mieszkańcom ziemi bolesławieckiej. Nie zapomnijcie przekazać także w tym roku jednego procenta podatku. Gdy przekażecie go Stowarzyszeniu Ziemia Bolesławiecka, macie pewność, że zostanie spożytkowany zgodnie ze wskazanym celem. Numer K R S podajemy na ekranie. Wszystkie cele szczegółowe znaleźć można na stronie w w w kropka ziemia boleslawiecka kropka info.